Siemano, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Zaczynamy od klipów, gdzie biłem sobie mroczną moc. Robiliśmy to na streamku. Było, miałem około czterdzieści wejść, no i chciałem spróbować no wyfarmić ten amulet. No nie wiem, myślę, że już naprawdę kilkaset, pięćset, coś takiego tych ranów zrobiliśmy. Oczywiście nie, nie na samym magu, bo jeszcze wojownik, natomiast no bardzo dużo. I co? Amuletu jak nie było, tak nie ma. No powoli <laughs> tracę jakąkolwiek nadzieję, no ale jak będę miał te wejściówki, to będę wchodził. Może kiedyś po prostu, no uda się, że zobaczymy ten amulet na ziemi, podniesiemy i będzie super. Do Big Game Hunta zostały też tylko trzy dni, także no event tuż za rogiem. No i myślę, że na początku będziemy, zrobimy pasek, a potem będziemy, skupimy się na atakowaniu, no i farmieniu seta, no. Tak teraz się zorientowałem, że dziwnie trochę zrobili, że w sumie w środku tygodnia będzie ten evencik. Zobaczymy, czy serwery wytrzymają, czy pierwszego, drugiego dnia będzie dało się w miarę pograć o tych normalnych godzinach, czy te serwery będą przeciążone. Tutaj mamy zanieczyszczone kanały, w sumie siedem dni zostało, mrocznych mam dwadzieścia pięć koła, więc no tych wejściówek będziemy mieli pięć, na razie tych eliksirów będziemy mogli tyle kupić. Mam mało tych I P S-ów, ale dobra, <laughs> może starczą. Jak widzicie, zero rdzeni, więc wszystko wylatałem. I co jeszcze chciałem zobaczyć? A, kości. Tylko pytanie teraz jest zasadnicze, gdzie kości są. O, mam pięć smoczych kości. Dobra. No to okej, to wiemy, co trzeba będzie zrobić jeszcze przed tym, e, przed tym aby, albo no pewnie już w trakcie. Także, no kurczę, pewnie te streamy, nawet jakbyście chcieli, to codziennie możemy latać w tym tygodniu. Pewnie od, od tej dwudziestej drugiej bym odpalał, e, ewentualnie po prostu w swoim zakresie to będę robił e, też, a jakieś takie najlepsze momenty. Też bardzo ciekawym tematem jest, e, że dodali jakieś challenge passy. Wiem, że to było na e, serwerze testowym, nie wiem jak to wyglądało, ale jakaś nowa rzecz, to tak samo Victory Medals, więc fajnie, no mam nadzieję, że coś fajnego y, to będzie, nowego. Y, I co? A zrobimy sobie teraz tą iskrę, spróbujemy. A może coś wypadnie, tylko załaduje się? Ojej, o dziwo się załadowała. Wejście na tą mapkę to dłużej mi zajęło, bez, bez tych yy, załadowanych tekstur. Ona jest ogólnie dosyć ciężka, albo mi się wydaje. W sensie, no właśnie, no to, te, to mnie one-shotuje. I to jest problem. No więc wydamy te mroczne monety. Tysiąc, tysiąc powiedzmy mamy. Mamy do wydania. Zrobimy to sobie, zobaczymy. Ja też no palce, palce, że tak powiem, nie klikały w giereczkę, więc nie jestem pierwszej świeżości i pierwszego skilla. O, dobra, jakieś lagi. No, ale wracając, to, to fajnie, że jakieś tam nowe evenciki. Mam nadzieję, że no będzie w miarę spoko, bo brzmi, brzmi przyjemnie. Jak jakaś taka arena jakby to miała być i, i tam klikanie tego. No bijemy tym temu damage, tylko po pierwsze mi lagi przeszkadzają, a po drugie mi przeszkadza co? Coś jeszcze mi przeszkadza, ale już nie pamiętam co. Wywaliłem się. Więc no dzisiaj też taki odcineczek jeszcze, że coś tam, coś tam pogadamy bardziej, Bo też tej iskry właśnie nie latałem, temu, że no potrzebuję tych I P S-ów. Pewnie jak się skończy Big Game Hunt, mam nadzieję, że uda się... Ja pierdzielę. Nienawidzę tego bossa, ty. Już wiem, że to chyba boss, którego najbardziej nie będę lubił w gierce. Bea. No nic, wracając. <laughs> No to nie chciałem tych mrocznych, wyda- znaczy I P S-ów wydawać na tą iskrę, więc nie lataliśmy tego. Natomiast po Big Game Huncie, miejmy nadzieję, że już z secikiem będziemy tutaj lecieć po, po, po też ten nowy set, żeby go po prostu mieć, po nowe runki. Ej, to chyba trzeba wyciąć. <laughs> Ja pierdziule. Da się to w ogóle przejąć? A, poczekaj. Dobra, ty, to ten boss nie jest jednak ciężki. Kurczę, te ogniki się da przejąć. Ja myślałem, że to jest takie, że ten. Wiesz, o co chodzi? Dobra, ej, to ten boss nie jest ciężki jednak. No, ale nic nie wypadło. Klasycznie. Tutaj poprawcie, jeśli, jeśli się mylę, ale chyba ten secik może tylko wypaść. E, nie można go skraftować. No i w sumie chyba też żaden mi składnik nie wypadł. Czyli nie, może nie zwróciłem uwagi. E, są też te runki, więc to też, też w swoim czasie oczywiście wylatamy. No i co? Chyba tyle. Czekamy na Big Game Hunta. Zapraszam oczywiście na streamki. Mam nadzieję, że wspólnie coś tam nawet może polatamy, zwłaszcza jak będziemy ten progress bar robić. Dziękuję za dziś. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się. Dobrego tygodnia. Pa, pa.